Prawo i Sprawiedliwość ma stracić miliony z subwencji, tak przynajmniej wynika z informacji, tak przynajmniej wynika z tego, co dzieje się w tym momencie w P K W, aczkolwiek to nie jest oczywiście pewne, bo jeszcze Sąd Najwyższy i tak dalej. Omówimy sobie to wszystko, żebyście wiedzieli, co się dzieje, co się dzieje w najgłośniejszym temacie, ale poza tym pomówimy też o innych rzeczach, pomówimy chociażby o kwestii związanej z przedmiotem, który nam znowu wleciał do Polski, nie wiadomo co to było, ale wszyscy podejrzewają, że to był dron rosyjski. Mamy kwestię związaną z premierem, który, o mój Boże, Donald Tusk zrobił najśmieszniejszą rzecz na świecie i podpisał papiery, które pozwalają sędziemu, który jest uznawany za neosędziego, zająć ważną w tym momencie funkcję, co może wpłynąć na Sąd Najwyższy i w ogóle ludzie się maksymalnie wkurzyli na Donalda Tuska, tacy jego najbardziej twardzi wyborcy zresztą i inni sędziowie, więc całkiem niesamowita sprawa. Budżet, coś już wiemy, więc cokolwiek powiemy, a także kwestie związane z Kosiniakiem Kamyszem na kampusie Polska, na którym go wygwizdano w pewien sposób, też szybko o tym powiemy. Dużo rzeczy w tym filmie, więc bez zbędnego przedłużania zostawcie lajka, zostawcie suba, tam będzie bardzo miło. I zanim przejdziemy do rzeczy, to jeden krótki komunikat. Niestety, kończą się wakacje, no smutna sprawa bardzo, ale jednak z drugiej strony okazuje się, tak przynajmniej słyszeliśmy, że ludzie wyjeżdżają poza granice naszego pięknego państwa nie tylko w wakacje, a jak wyjeżdżają, to zdarza się, że potrzebują znać inny język. Zresztą to nie jest jedyna sytuacja, kiedy przydaje się znać inny język. Możecie go potrzebować do pracy, możecie go potrzebować do szkoły, możecie chcieć się nauczyć nowego języka, żeby się samodoskonalić i wiecie, wzrastać jako człowiek, a później czytać książki w tym innym języku i jej dalej się samodoskonalić. Napędzająca się machina. Powodów, żeby uczyć się różnych języków, jest ogólnie rzecz biorąc dużo i my nie wiemy, który sobie wybierzecie, ale problem oczywiście jest taki, że jak się człowiek rodzi, to znaczy nie umie mówić w żadnym języku. No i co z tym zrobić? No właśnie, można się nauczyć nowego języka. I tu pojawia się partner dzisiejszego odcinka. Speakly. Speakly, czyli aplikacja do nauki języków, dostępna i na telefonach, i na komputerze, która dzięki swoim metodom pozwala wam uczyć się języków bardzo, ale to bardzo szybko i skutecznie. Chociaż, co może najważniejsze, pozwala wam się ich uczyć w taki sposób, jaki konkretnie chcecie. To znaczy możecie się skupić na konkretnych rzeczach znanego języka, bo możecie ćwiczyć słówka, możecie też uczyć się ze słuchu, czyli wiecie, słuchać sobie różnych rzeczy. Możecie ćwiczyć wymowę po to, żeby, prawda, gdzieś lokalsów nabrać na to, że też jesteście lokalsem i wtedy będą was traktować inaczej. Więc co fajne, to wy wybieracie formułę i wy wybieracie, na czym chcecie się skupić. Do tego dochodzą inne takie, wiecie, fajne feature'y, które sprawiają, że to jest wszystko przyjemniejsze. Na przykład to, że możecie poznawać utwory w danym języku, który sobie wybraliście, wiecie, podsuwa wam potencjalne rzeczy, które mogą wam się spodobać i zawsze spoko, bo to oznacza, że jeszcze poznacie tam, nie wiem, trochę powiedzmy lokalnej kultury, więc zawsze spoko sprawa. Ale wiecie, nie ufajcie nam, nie ufajcie nam. Sprawdźcie sobie po prostu, ponieważ pierwsze siedem dni, jeśli się tam zarejestrujecie, jest za darmo. Później możecie dostać siedemdziesiąt pięć procent zniżki, jeśli wybierzecie roczny plan. Macie siedem dni, w których możecie po prostu, wiecie, sobie potem zrezygnować. Nic za to nie zapłacicie, więc możecie sobie po prostu przetestować sprawę i zobaczyć, czy jesteście zainteresowani, czy nie. Więc no my polecamy oczywiście, link w opisie. Co, no zachęcamy serdecznie i dziękujemy firmie Speakly za to, że jest partnerem dzisiejszego odcinka. Teraz wróćmy już do filmu. Ale dobrze, przejdźmy do subwencji PiSu. Subwencja PiSu to jest temat, który wzbudza bardzo, ale to bardzo duże kontrowersje od bardzo, ale to bardzo dawna. Musicie wiedzieć, że to już któreś posiedzenie P K W, które odraczało swoje spotkania tylko po to, żeby wydać w końcu wyrok dotyczący tego, czy PiS złamał przepisy dotyczące tego, jak funduje się partie polityczne w Polsce i czy wydarzenia takie jak pikniki i tak dalej, które PiS finansował z publicznych pieniędzy, były wydarzeniami partyjnymi czy nie. Tutaj pojawiło się parę problemów od początku i trzeba to zaznaczyć. Pierwszy problem pojawił się taki, że P K W nie do końca się tym zajmuje historycznie, w sensie może powinni, dla jasności, i raczej jednak co do zasady po prostu sprawdzali dokumenty i po prostu mówili tak, nie, nie? I to było wszystko. Do tego jest druga kwestia, mianowicie, że P K W nie za bardzo jest taką instytucją, która zajmuje się śledzeniem rzeczy, nie za bardzo ma jakieś takie, wiecie, upoważnienie, uprawnienia do tego, żeby prowadzić śledztwa jakiekolwiek. Oni operują właśnie na dokumentach, które dostają. Musieli po prostu dostać jakby dowody trochę na tacy na to, że PiS ewentualnie potencjalnie zrobił coś złego, więc jakby zabieramy im jakąś tam kwotę subwencji, tylko to musi być bardzo konkretna kwota, którą oni muszą podać. Muszą dokładnie wiedzieć, ile PiS, jeśli już wywalił tych pieniędzy nielegalnie, to ile tych pieniędzy było, bo od tego po pierwsze zależy, czy subwencję zabiera się w ogóle, bo ta kwota nieprawidłowo jakby pozyskana, wydana i tak dalej musi przekraczać jeden procent w ogóle całych tych pieniędzy, którymi partia dysponuje. A po drugie, no to jest też kwestia tego, że od tego, ile tych pieniędzy faktycznie wydali w ten nieprawidłowy sposób, zależy to, ile można tej subwencji im zabrać, bo to nie jest tak, że jeśli po prostu przekroczysz trochę, to zabiera się całą subwencję od razu, to jest tak, że jednak liczy się to w jakiś sposób proporcjonalnie teraz i na tej podstawie pieniądze się zabiera. No i teraz jesteśmy w sytuacji, w której praktycznie wiemy już wszystko, bo poszły przecieki, które ma Money kropka p l, a potem potwierdził je P A P ze swoich niezależnych źródeł. W dużym skrócie, oczywiście to się może jeszcze zmienić, jeśli tak się stało, to nie wiem, komentarz przypięty w filmie i tak dalej może o tym mówić, aczkolwiek wydaje się to, że jest w miarę pewne, bo wszyscy wydają się to potwierdzać. PiSowi w ramach tych dokumentów, które gdzieś tam P K W podostawało od różnych ministerstw i tak dalej, miano przypisać trzy przecinek sześć miliona złotych pozyskanych czy wydanych w nieprawidłowy sposób. To skutkuje tym, że PiS miałby stracić dziesięć przecinek osiem miliona złotych z subwencji, co jest bardzo dużą kwotą, jak się na tym zastanowicie. Oczywiście dalej dostaną, wiecie, tam około dwudziestu milionów, tam trzy przecinek sześć w ogóle będą się jeszcze zwrócić do Skarbu Państwa, ale to pominijmy. Dalej dostaną masę pieniędzy, ale pamiętajmy o tym, że dziesięć baniek dla partii politycznej, jedenaście baniek tak naprawdę, to jest bardzo dużo hajsu, który, no wiecie, mógł być przeznaczony na bardzo dużą działalność PiSu, szczególnie w momencie, kiedy nie mają władzy. Więc jeśli faktycznie to się utrzyma, to może być naprawdę potężny cios dla Prawa i Sprawiedliwości i taka bardzo duża też rzecz związana z przyszłością tej partii. Tutaj warto zaznaczyć, że PiS będzie się odwołał do Sądu Najwyższego i ma prawo to zrobić. I co więcej, istnieje podejrzenie, że w Sądzie Najwyższym to w ogóle może upaść, bo jest duża szansa, że to wszystko rozbije się o tych sędziów właśnie, których oni powołali, tych neosędziów powiedzmy, którzy mogą być w jakiś sposób przychylni potencjalnie, a wiadomo jak to w Polsce jest, że prawo już przestało obowiązywać, po prostu każdy interpretuje inaczej, więc jakby zależy od tego, kogo masz w jakim miejscu i wtedy tak jest interpretowane prawo. No więc jakby to jest jakaś tam rzecz, że może jednak sobie uda się to dostać, aczkolwiek wtedy pytanie, wiecie, czy może, nie wiem, Domański nie powie, że a w sumie to ja nie uznaję tego, co mówi ten neo Sąd Najwyższy, bo tam są sędziowie, którzy są nielegalnie, więc w sumie ja też tego nie uznaję, uznaję to, co powiedział P K W. Zobaczymy, co się stanie. Ogólnie jest potencjał na straszną imbę, ale ewidentnie widać, że PiS jest trochę przestraszony i trochę wkurzony. Wychodzą teraz co prawda z kontrnarracją i mówią bardzo dużo o tym, że Ej, jeśli o tym, co my zrobiliśmy, mówicie, że to jest nielegalne, przecież tak samo wy nielegalnie robiliście chociażby Campus Polska, tak? Że przecież wy też mieliście te pieniądze na kampanię, które, wiecie, były od jakichś fundacji, od samorządów i tak dalej, to to nie jest tak, że to było pisowe, to było właśnie, wiecie, promowaliśmy, nie wiem, osiemset plus, a wy promujecie Campus Polska, więc jak to jest to samo, no to wy też powinniście stracić pieniądze. I my długo myśleliśmy o tym argumencie, zastanawialiśmy się nad nim i w sensie uważamy, że on nie jest taki, wiecie, oczywiście nieprawdziwy albo oczywiście prawdziwy. Jedna rzecz, którą, która nas jakoś tak przekonuje, że to chyba nie jest jednak to samo, ale jesteśmy otwarci na kłótnie w komentarzach i interpretacje, to to, że jednak na kampusie pojawiają się też inne partie niż Platforma Obywatelska. Łatwo zapomnieć o tym, że wiecie, w wyborach startowało więcej partii, w sensie, wiecie, Lewica, Trzecia Droga i Koalicja Obywatelska nie startowały jako jeden blok, tylko na koniec były osobnymi partiami. Oczywiście mówiło o tym, że będą współpracować, żeby odsunąć PiS od władzy, no ale były osobnymi partiami. Na takim kampusie jednak pojawiają się politycy różnych partii politycznych, więc chyba ciężko mówić o tym, że to jest, wiecie, taki wiec tylko dla poparcia jednej. I to w jakiś sposób nas przekonuje, że to, to jest trochę inne niż te rzeczy, które wyciąga się PiSowi w tym momencie, ale tak jak mówimy, tu jesteśmy otwarci na dyskusję, bo nie, nie mamy stuprocentowego przekonania. Niemniej, dla PiSu to jest beznadziejna sytuacja, bo po pierwsze zawsze przypominanie o tych wszystkich rzeczach, które robili w ten sposób, jest dla nich problematyczne i odsuwa uwagę od, wiecie, rządzących, na których można byłoby tam się skupiać gdzieś i ich atakować. Druga kwestia jest taka, że oni faktycznie stracą te pieniądze i na koniec dnia okaże się, że tych dziesięciu baniek nie mają, no to wiecie, jakby wszelkie jakieś, wiecie, kredyty, wszelkie jakieś aktywności partyjne i tak dalej, być może będzie trzeba to wszystko ciąć w jakimś stopniu i te pieniądze po prostu nagle się okaże, że ich nie dostaną z powrotem. A to z perspektywy partii politycznej, największej w Polsce, ale jednak nie wielomilionowej korporacji, jakby, wiecie, która jest międzynarodowa i która, wiecie, o takie pieniądze to w ogóle, wiecie, dziesięć milionów to by ich nawet nie zauważyła, to jest dużo pieniędzy. Więc to wbrew pozorom może mieć naprawdę gigantyczny efekt na polską politykę, jeśli zadzieje się tak, jak potencjalnie może się zadziać, czyli faktycznie stracą wszystkie pieniądze. Ale przechodząc dalej, zacznijmy od bardzo krótkich informacji dotyczących budżetu. Podobno dogadali się w rządzie a propos budżetu. Oczywiście to jest bardzo wstępna faza i to nie jest tak, że budżet przeszedł czy cokolwiek, ale jest porozumienie w rządzie, które ma mniej więcej już określać, jak ten budżet na przyszły rok ma wyglądać. Dowiedzieliśmy się już chociażby z wypowiedzi polityków, że ma być tam jakiś wielki sukces i cztery przecinek trzy miliarda złotych ma być przeznaczone na budownictwo, mieszkalnictwo i tak dalej, a z drugiej strony na ten moment ma być zero złotych na kredyt zero właśnie, więc poszła trochę taka informacja, tego projektu jednak nie będzie. Gdzieś tam pojawiają się takie informacje a propos budżetu. Do tego wychodzi na to, że cięć nie będzie, nie będzie zaciskania pasa, z drugiej strony no gdzieś tam będzie wzrost deficytu budżetowego i tak dalej. Ogólnie o to teraz toczy się jakaś tam dyskusja. My szczerze powiedziawszy byśmy się wstrzymali jeszcze, poczekali jednak byśmy, jak będzie trochę więcej wiadomo, bo na razie jest operowanie na bardzo, ale to bardzo takich, wiecie, no szemranych przesłankach, aczkolwiek za jakiś czas będziemy pewnie wiedzieć więcej, wtedy będzie można porozmawiać. Następna sprawa. Inba związana z tym, że znowu nam coś w przestrzeń powietrzną Polski wleciało i nie wiemy, co to było. Wszyscy mówią o tym, że jest to potencjalnie kamikadze dron rosyjski, który przeleciał nad Polską gdzieś. Pytanie, czy się w niej rozbił, czy się nie rozbił, to jest jakaś sprawa. Teraz żołnierze mają przez dwadzieścia cztery godziny na dobę szukać, prawda, gdzieś tam y, tego drona, tak przynajmniej powiedział premier. Cały czas na razie nie ma śladów, więc nie ma jeszcze dowodów w sumie, że to był dron. Wiadomo tylko, że nad przestrzeń powietrzną Polski coś wleciało, nie wiemy do końca, co to jest, a potem zniknęło. Nie wiadomo, według oczywiście jakby Tuska, wojska i tak dalej, czy to była rzecz, która wyleciała z nad Polski, czy gdzieś się właśnie rozbiła, więc ogólnie dużo rzeczy nie wiadomo, ale w każdym razie zrobił się oczywiście skandal, jak to zawsze, kiedy coś wlatuje nam w przestrzeń powietrzną. Oczywiście pojawiła się odpowiedź Tuska i zresztą wojska, które są dosyć zbieżne, to znaczy, no, wleciało na bardzo krótko, Nie wiedzieliśmy, co to jest, były złe warunki pogodowe, nie mogliśmy sprawdzić, co to jest za obiekt, no mógł to być obiekt cywilny czy cokolwiek, nie chcieliśmy strzelać, no bo wiecie, strzelanie do takich rzeczy w sytuacji, kiedy się nie wie do końca, co to jest, to przeważnie jest zły pomysł i może się bardzo, ale to bardzo źle skończyć. To jest jedna narracja, druga strona ma narrację pod tytułem, no nie no, coś nam wleciało w przestrzeń powietrzną, w sensie dlaczego tego nie zestrzelimy, dlaczego cały czas nie mamy jakichś procedur, które na to pozwalają, dlaczego nie jest to rozwiązane, przecież to jest któryś raz, kiedy to się zdarza, co my czekamy na jakąś tragedię. I właśnie to jest jakiś tam problem w tej dyskusji, bo my naprawdę rozumiemy argumenty obu stron. Z jednej strony faktycznie kupujemy to, że faktycznie nie chcesz strzelać do rzeczy, których nie wiesz, czym są, bo jeszcze zestrzelisz samolot i naprawdę będzie przypał, taki międzynarodowy i to nie będzie dobra sytuacja, gdzie ludzie umrą i tak dalej, a poza tym no, no dramat, nie? Z drugiej strony tak naprawdę to jest czekanie na jakąś tragedię i czekanie na moment, w którym taki jakiś kolejny dron wleci, tylko uderzy przypadkowo w jakiś dom czyjś, umrą ludzie i wtedy nagle wszyscy zapomną o argumentach te, które padły przed chwilą, co już nie będą o nich mówić, będą krzyczeć o tym, że skandal i że trzeba było od razu coś robić i w sumie to czemu cały czas nie robimy i teraz to już w ogóle wyjdzie Donald Tusk i zacznie mówić, że wprowadziliśmy takie zasady, że strzelamy do wszystkiego, co nam wleci w przestrzeń powietrzną, nieważne co to jest, i się okaże, że strzelimy całe stado, nie wiem, pelikanów, które przelatują nad Polską z jakiegoś powodu. Nie wiem, czemu pelikany miały przelatywać nad Polską, ale strzelamy po prostu do wszystkiego, co wchodzi w polską przestrzeń powietrzną, no bo trzeba jakby teraz, wiecie, wylać dziecko z kąpielą w drugą stronę, bo już jest tragedia, nie? My nie mamy żadnych rozwiązań dla jasności, ale po prostu widzimy, w jaką stronę to zmierza i jest to bez sensu jak zawsze. Inna sprawa jest oczywiście taka, że wlatujące coś w przestrzeń powietrzną Polski jest zawsze kryzys polityczny, aczkolwiek nauczyliśmy się już i rządzący, co najważniejsze, nauczyli się już, że lepiej mówić społeczeństwu o tym, że coś wleciało, niż zatajać to na bardzo, bardzo długi czas i potem, żeby to wychodziło na zasadzie, ej, parę miesięcy temu coś tam rakieta nam wleciała i jakby w sumie nie wiedzieliśmy o tym, nie znaleźliśmy jej, więc jakby okazało się, że to jednak jest lepszy sposób i jakby wiecie, no przynajmniej, przynajmniej wiemy, że coś miało takiego miało miejsce. Ale w ogóle Tusk nie ma ostatnio najłatwiejszego czasu, bo zdarzyła się rzecz, która uderzyła w jego taki najtwardszy elektorat i sprawiła, że jego najtwardszy elektorat był na niego trochę wkurzony. Co jest rzadką sytuacją, żeby twardy elektorat był wkurzony na swojego wodza, ale tym razem się to zadziało, bo Donald Tusk podpisał dokumenty, nie patrząc, co podpisuje. I jakby to jest przestroga dla nas wszystkich. Czytajmy umowy, które podpisujemy, albo czytajmy dokumenty, które podpisujemy, bo okazało się, że Donald Tusk przypadkiem, jak później wyjdzie, podpisał dokument od prezydenta, w sensie zrobił kontrasygnatę. Musicie wiedzieć, że w niektórych sytuacjach prezydent ma jakby prawo zrobić coś, ale potrzebuje kontrasygnaty szefa Rady Ministrów, premiera, nie? Prezydent ma jakąś możliwość, ale tak naprawdę pre- premier na koniec dnia musi się zgodzić na to, żeby prezydent postąpił w taki, a nie inny sposób. I tak było w tym wypadku. Donald Tusk swoim podpisem zgodził się na powołanie konkretnego sędziego, na komisarza, który będzie odpowiedzialny za przeprowadzenie wyboru prezesa Izby Cywilnej Sądu Najwyższego. No i problem pojawił się taki, że ten powołany na tego komisarza człowiek jest sędzią, który jest określany przez oczywiście tą stronę Koalicja Obywatelska jako neosędzia, czyli ta osoba, która była powołana jeszcze za czasów PiSu, gdzie zarzut jest taki, że były to osoby, które były powoływane z partyjnego jakby zlecenia po to, żeby przejmować tą instytucję. Cała ta inba o praworządność i tak dalej, która toczyła się w Polsce od tak dawna, jest związana właśnie z tymi sędziami. No i taki właśnie sędzia dostał nominację. No i ogólnie no gdzieś tam sędziowie, ci starzy sędziowie, tacy wiecie, ci sprzed tych zmian, no byli oburzeni, zaczęli krzyczeć o tym, że to jest zdrada w ogóle, że jakby w sensie wiecie, no tutaj jednak miało, miało się zmienić standardy, miało być lepiej, a tutaj proszę, taka osoba jest prze, przepychana. Przez to, że to on zostaje tym komisarzem, no, no to prawdopodobnie prezesem będzie kolejna osoba, która jest właśnie neosędzią, wszystko się zabetonuje na trzy lata i będzie dramat i jakby są zaległości, bo oni cały czas protestują i walczą o to, żeby przywrócić praworządność A tutaj Donald Tusk robi coś takiego i oni rozumieją, że to jest polityka, ale oni czują, że to jest sprzedanie ich i wiecie, że Andrzej Duda i Donald Tusk musieli się dogadać w jakiejś sprawie. Donald Tusk się zgodził na to, żeby to przeszło w zamian za coś innego. I my nie ukrywamy, jak siedzieliśmy nad tym i patrzyliśmy na to po raz pierwszy, zanim jeszcze był komunikat Donalda Tuska, to mieliśmy taką rozkminę, że wow, ale to coś niesamowitego Donald Tusk musiał kupić od Andrzeja Dudy za to, bo to jest bardzo duża rzecz. To jest wkurzenie swojej bazy wyborców, to jest zrobienie czegoś bardzo sprzecznego z takimi korowymi wartościami Donalda Tuska, przynajmniej tymi, które prezentuje oczywiście w stylu rozliczanie PiSu, walka o praworządność i tak dalej. To może naprawdę zirytować jego taki betonowy elektorat i też grupę właśnie tych sędziów, która powiedzmy jest w jakiś sposób ważna z perspektywy Koalicji Obywatelskiej. To jest jakby coś niesamowitego musiał za to kupić. Ciężko nam było sobie wyobrazić, co to może być, co, na co Andrzej Duda się zgodził w zamian za to, że ten sędzia zostanie przepchnięty. No i okazało się, że to był bardzo beznadziejny zakup, bo nic nie zostało za to kupione. <laughs> Donald Tusk wyszedł na konferencję i powiedział: ogólnie przypał, trochę upsi, ja podpisuję dużo dokumentów, wiecie, sto dokumentów dziennie i tak dalej. I ja no nie patrzę, co podpisuję, tylko mam tych urzędników, że im podstawiali te dobre dokumenty, które jakby są zaakceptowane i wiadomo, że mam podpisać. No i doszło do pomyłki, bo jakiś urzędnik nie zauważył, że to nie jest kwestia, wiecie, taka techniczna, że po prostu muszę to podpisać i tyle, tylko że to jest kwestia polityczna, nominacja tego sędziego, więc to jakby nie przeszło przez taką, nazwijmy to, wiecie, weryfikację jakby inne rzeczy i wiecie, jakąś rozkminę, czy to robić, czego nie robić. Po prostu trafiło na moje biurko, to podpisałem, no i jest przypał, bardzo przepraszam. I powiem wam, że my autentycznie wierzymy, że to był przypadek, bo naprawdę ciężko nam wymyślić, za co Donald Tusk sprzedałby powołanie neosędziego na taką funkcję. Jesteśmy w stanie wierzyć, że to przypadek. Czy to sprawia, że to dobrze? Nie, absolutnie nie. W sensie tragiczne dla nich. Platforma naprawdę straciła na tym, Donald Tusk na tym stracił. I to jest takie upsi z kategorii potężne upsi, bo naprawdę wkurzyło bardzo wpływowe osoby, które są ważne dla Donalda Tuska. Autentycznie gigantyczny pech, którego mieli. I nie zmienia to faktu, że jest to śmieszne, i nie zmienia to faktu, że bawi nas koncept tego, że rzecz, za którą naprawdę pewnie można byłoby kupić dużo, u Andrzeja Dudy po prostu przeszła, bo wiecie, on wysłał dokumenty i co, liczył na to, że jakby nikt tego nie przeczyta. Okazało się, że miał rację. Sprytne, sprytne. I na koniec, bo to już trwa i tak za długo, Kosiniak-Kamysz wygwizdany, wybuczany w sumie na kampusie Polska, prawda, został przedstawiony tłum buczy, wychodzi Trzaskowski i mówi, nie buczcie na, na Kosiniaka-Kamysza, my się nie zgadzamy, ale porozmawiajmy, posłuchajmy go, jakby zobaczmy, co ma do powiedzenia. Na co Kosiniak-Kamysz powiedział, że jemu się nie podoba to, bo on uważa, że konstytucja gwarantuje każdemu prawo do swoich poglądów i powinniśmy rozmawiać, i powinniśmy przywrócać dialog i tak dalej, i tak dalej, klasyka gatunku. Nic z tego absolutnie nie wynika. Oczywiście kwestia Kosiniak-Kamysz, no to jest kwestia, która na kampusie Polska chyba wszyscy się spodziewaliśmy, jaki będzie opinia tłumu tam, nie? Wydaje mi się, że Kosiniak-Kamysz trochę pojechał tam i stwierdził, że zrobi punkty faktem właśnie, że go wygwiżdżą, że będą dla niego niemili i on wtedy będzie mógł się pokazać jako taka prawicowa postać, która jednocześnie rozmawia z ludźmi, a jednocześnie jest faktycznie inna od tej koalicji, bo jego wybuczają na kampusie Polska, nikt inny z koalicji nie jest wybuczony, kupują te swoje prawicowe punkty. Ludzie mogli się trochę wyżyć i mogli mieć takie, że jakby pokazać, jak bardzo nie zgadzają się z jego polityką, więc też sobie pewnie są zadowoleni. Wydaje mi się, jedyna rzecz, którą to pokazuje tak naprawdę, to jest to, że naprawdę skończyły się miłe czasy między nawet właśnie nie tyle partiami rządzącymi, co między wyborcami tych partii. W sensie, że ludzie są autentycznie wkurzeni na to, że niektóre części tej koalicji istnieją. Oczywiście różni ludzie są wkurzeni na inne części tej koalicji, to jest inna kwestia, ale że ludzie już są faktycznie podirytowani i są gotowi to wyrażać i ta jedność taka, która gdzieś była rysowana na początku, no definitywnie odeszła. Czy było to niespodziewane? Nie do końca, raczej wszyscy to widzieliśmy, ale teraz mamy tego namacalny, yy, słyszalny przykład. A żeby wiedzieć, jakie jeszcze rzeczy dzieją się w polskiej zagranicznej polityce, zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie nasze filmy. Pamiętajcie o partnerze dzisiejszego odcinka, link oczywiście w opisie. Nasz inny film serdecznie go polecamy, nasz Instagram serdecznie go polecamy. Serdecznie dziękuję naszym patronom za naszego PATRONITE'a, staram się dla was. Cześć!